Witam Was serdecznie. Słuchajcie, oglądałam ostatnio media społecznościowe i zauważyłam, że wiele osób pisze na Facebooku, że szukacie girland z okazji Dnia Dziecka czy też zakończenia roku szkolnego. Postanowiłam pokazać Wam bardzo prosty sposób na wykonanie takiej właśnie girlandy. Same potraficie takie coś wykonać, tylko nawet jeszcze o tym nie wiecie. Więc zobaczcie ten film do końca, a na pewno będziecie potrafiły zrobić swoją wymarzoną girlandę. Do wykonania girlandy potrzebny Wam będzie program Paint. Więc ten program najpierw uruchomimy. Wystarczy wpisać Paint w wyszukiwarce i tutaj już na samej górze pojawił mi się ten program. Program Paint jest dostępny w każdym systemie operacyjnym Windows, więc nie powinniście mieć problemu, aby taką girlandę przygotować. Najpierw powiększymy sobie pole naszej pracy. Mamy. Aby przygotować girlandę, musimy znaleźć obraz, który będzie tłem tej girlandy, więc to w sumie najtrudniejsza jest sprawa, no bo musimy wybrać jakąś kolorystykę, a to zapewne będzie najwięcej nam stwarzało problemu. Gdzie szukać obrazów? Już Wam pokazuję. Popatrzcie. Wystarczy wpisać Pixabay. Widzicie? I tutaj w tym miejscu, na tej stronie znajdziecie świetne obrazy. Wpisujemy sobie tło, tapeta, tekstura, bo szukamy jakiejś planszy, która będzie tłem. Wpiszmy sobie tła. Wybierzemy w tym miejscu grafikę wektorową i naciskamy lupę. I teraz rozpoczyna się poszukiwanie, więc wybieramy obraz, który najbardziej nam się podoba. No nic tu takiego fajnego nie ma, więc wpiszemy może tło. O, tu widzimy już więcej propozycji i zobaczcie, jaki świetny obraz, ale będzie piękna girlanda. Ten obraz pobierzemy. Klikamy na ten kafelek. Darmowe pobieranie, pobieramy. Zostawiamy te ustawienie, które tutaj jest, pobieramy. Wybieramy miejsce, w którym sobie zapiszemy nasz obraz. Ja utworzę folder Girlanda Dzień Dziecka. I tutaj zapiszę.
Mogę zamknąć stronę. I teraz tak, w to miejsce musimy wkleić girlandę, a właściwie obraz, z której powstanie girlanda. Tu mamy wklej, klikamy, wklej z, wybieramy miejsce, w którym zapisaliśmy obraz, więc warto pamiętać, gdzie go umieściliśmy. Otwieramy. Mamy obraz. Możemy ten obraz chwycić i przesunąć. I teraz tak, troszeczkę sobie powiększymy widok, więc dajemy widok. Oj, troszkę za duży. Pomniejszymy. Pomniejszyłam poprzez naciśnięcie klawisza CTRL i poruszyłam rolką w myszce. Możecie popróbować sobie w ten sposób także. Mamy obraz. I teraz tak, wybieramy kształt girlandy. Spośród tych tutaj zaproponowanych kształtów. Nie jest tych kształtów zbyt dużo, ale wystarczy. Mamy tradycyjny trójkąt, jakiś taki inny kształt, więc naprawdę możemy skorzystać sobie z różnych propozycji. Mamy i gwiazdkę na święta, i serduszko na dzień mamy, więc wydaje mi się, że jak na to, co nam potrzebne jest dla przedszkola, to wystarczy. Ja zrobię standardowy trójkąt, więc klikam trójkąt i ten trójkąt sobie gdzieś tutaj namaluję, ale muszę pamiętać, żeby nie przekroczyć tutaj tych właśnie parametrów. Więc dajemy trójkąt. I albo będzie wyższy lub szerszy, obojętne, ja sobie taki wybiorę. Przesunę go. Teraz muszę zmienić tło na jakiś kolor dowolny w sumie i kontur. Kontur mogę zostawić czarny, taki jaki jest, albo go w ogóle zlikwidować. Lepiej będzie się mi tutaj wycinał bez konturu w sumie, bo jeżeli coś niedokładnie pójdzie, to zawsze gdzieś ten kontur nam zostanie. Więc tak to zrobię. Popatrzcie, prawym klawiszem myszy klikam sobie i mam kontur i wypełnienie. Mogę kontur zaznaczyć tu bez konturu. Zniknie. Teraz znowu klikam tu w te pole, ponieważ tamten trójkąt jest. Wypełnienie, pełny kolor i wybieram sobie czerwony. Jeszcze raz kliknę. Wypełnienie, pełny kolor. Czerwony jest. Klikamy sobie myszką w puste pole. Mamy kształt naszej girlandy. I co dalej? Wybieramy to pole, następnie rozwijamy wstążkę i klikamy w zaznaczenie przeźroczyste.
Należy teraz kliknąć i przytrzymać przycisk, przeciągając na całą tą szerokość i długość tego trójkąta. Popatrzcie. Klikam jeden raz i nie puszczam, tylko przesuwam rękę i zaznaczam cały trójkąt. Jest zaznaczony. Teraz pojawił mi się taki krzyżyk w środku, czyli taki kursor. Chwycę ten trójkąt i przeniosę na tą kolorową planszę. To znaczy jeden raz klikam i nie puszczając już przesuwam. Zobaczcie, co się dzieje. I teraz nie puszczam jeszcze tego trójkąta. Cały czas trzymam palcem lewy klawisz myszki i wybieram sobie miejsce, które najbardziej mi się podoba do girlandy. To już kwestia gustu, prawda? Każdy wybierze inny fragment, więc no ja puszczę. I gdy już wybrałam, właśnie puszczam. Mam wybrany obraz. Co teraz? Znowu klikam wybierz, sprawdzamy, czy tutaj mamy zaznaczone te pole. Jest, dobrze. Jeszcze raz robimy to samo. Klikamy lewym klawiszem myszki, przeciągamy i chwytamy całość. Następnie przesuwamy. Widzicie? Jeżeli ten obraz, który wycięliśmy, przełożymy na białe tło, to zostaje nam zwykły trójkąt. I puszczamy. Świetnie. Mamy już naszą girlandę. I słuchajcie, jeżeli chcielibyście, aby girlanda na każdym kształcie miała inne wzory z tej właśnie planszy, to musicie postąpić w ten sam sposób kilka razy. I wtedy za każdym razem ten trójkąt będzie nieco inny. A jeżeli chcecie, żeby te trójkąty były cały czas takie same, no to w sumie pracę mamy już zrobioną. Ja przyjmuję, że moja girlanda będzie miała te same właśnie wzorki. Musimy <laughs> odwrócić teraz trójkąt, bo mamy go nie w tą stronę, co trzeba, więc znowu zaznaczymy pole i zrobimy tutaj obróć. O, idealnie. Widzieliście? Obróć, obróciłam sobie. I to jest już nasz docelowy rysunek. Kopiujemy go poprzez naciśnięcie Ctrl i C.
Tak, skopiuję jeszcze raz Ctrl C, skopiowałam i no niestety teraz tak, albo zapiszemy sobie tą naszą pracę, albo musimy ją po prostu usunąć i otworzyć nowy. Zapiszmy na wszelki wypadek, żebyśmy mogli się wrócić, gdyby coś się podziało, bo tak to od początku pracę by trzeba było wykonywać. Więc gdzie tu jest mój plik? Tutaj. Nazwiemy sobie to pierwszy rysunek. O, zapisane. Mamy teraz nowe pole i w sumie teraz musimy już zacząć od wyznaczenia wielkości, bo musimy tą kartkę ustawić sobie teraz tak, aby była w formacie A4. I jak to zrobić? Tutaj, w tym miejscu, we właściwościach możemy ustawić sobie wielkość strony, szerokość i wysokość, ale pamiętajcie, żeby wybrać tutaj centymetry, ponieważ mogą być piksele zaznaczone i wtedy, jeżeli będziecie tutaj wartości wpisywać, no, które będą dotyczyły formatu A4, to nie wyjdzie nam, prawda, ta strona, więc na centymetry się przenosimy. Jeżeli nie wiecie, co wpisać, jakie wartości wpisać, wystarczy tu w przeglądarce napisać sobie wymiary kartki A4 i już nam powiedzą 21 cm na 29. Aha, dobra. I wpisujemy 21 na 29. Mamy, widzicie, <laughs> jaka mała karteczka, trochę trzeba powiększyć. Super, ale już wiemy, że w tym obrębie musimy się zmieścić, aby nasza girlanda była wydrukowana na całej kartce. Co teraz robimy? Wklejamy ten trójkąt, który zapamiętany był, więc robimy wklej. O, jest za duży. Musimy go pomniejszyć. Musimy go pomniejszyć, przy czym nasza strona automatycznie też się zmieniła, ponieważ no, dostosowała się do tego trójkąta, tak? I teraz zobaczcie jeszcze, jak ja pomniejszałam ten trójkąt, to chwyciłam tutaj za ten róg. Nie pomniejszajcie trójkąta w tą stronę, tu czy tu, ponieważ zniekształcicie kształt. Musi być za ten bok. Takie delikatne tylko pomniejszenie może być wykonane z tej czy z tej strony, ale naprawdę niewielkie. Ja pomniejszę tutaj i znowu trzeba wpisać te właściwości. Przypomnijmy sobie 21 na 29.
29. Super, jest nieco za mała, bo chcemy wykorzystać całą tą... Oj, widzicie, jak się źle zaznaczy, co się robi? Ucina się. Trzeba wrócić. Ctrl Z to jest wróć do poprzedniej sesji. Tak. Super. I powiększymy nieco. Jeszcze możemy powiększyć. Tak sobie powiększamy, aby wykorzystać całą przestrzeń kartki. Przesuwamy troszeczkę trójkąt w bok i znowu powiększamy. Dzięki temu ten nasz trójkąt będzie wydrukowany na całej kartce A4. Teraz delikatnie, widzicie, troszeczkę tu powiększyłam. To już jest taki zabieg mało inwazyjny. Nie zniekształci naszego obrazu. Mamy już gotowy trójkąt. Pamiętajcie, ten środek barwny mocno lub też mniej wybieracie sobie sami, więc nie trzeba tak aż mocno kolorowych tutaj podkładów wybierać. Teraz musimy literkę umieścić, więc wybieramy tutaj A, klikamy i wpisujemy D. No bo ja będę robiła girlandę na Dzień Dziecka. Zmieniamy kolor, zaznaczamy. Dla mnie tutaj najbardziej takim podstawowym będzie biały. Chwycę troszeczkę pomniejsze. Tak. I tu w tym momencie trzeba uważać bardzo, aby nie kliknąć sobie gdzieś tutaj w pole obok, ponieważ literka Wam się już scali z tłem. Trzeba będzie cofnąć się. Więc ja tutaj muszę, o, taki krzyżyk odnaleźć i tą literkę D tak mniej więcej ustawiam sobie, jak mi się podoba. Mogę zmniejszyć rozmiar, za dużo to jest te 400, może 350. To już każdy tak naprawdę według swojego upodobania tą literkę umieszcza. Tak samo można wybrać sobie inną czcionkę. Gdy jesteśmy pewni, że ta literka tu ma być, klikamy w pole. Jest gotowy pierwszy format. Zapisujemy sobie, zapisz jako JPG i na przykład literka D.
I w ten sam sposób będziemy przygotowywać kolejną literkę. Aby tą literkę usunąć, musimy niestety cofnąć się, tak? Więc klikamy tutaj albo cofnij się, strzałkę, albo Ctrl Z. No to ja wolę Ctrl Z. I znikła. Klikamy znowu A i literka Z. I postępujemy znowu tak samo. Troszeczkę pomniejszę pole. Poszukam o właśnie tego. Idealnie nam skoczyła ta literka. Klikam w pole i zapisuję ją jako Z. Gdybyście chcieli być tak bardzo dokładni i żeby te literki były zawsze w tym samym miejscu, należałoby tutaj w widoku ustawić sobie linię siatki. I wtedy możecie sobie powiększyć ten obraz. Możecie sobie tutaj policzyć ilość kratek i tą literkę zawsze w tym samym miejscu ustawiać. Cofnijmy, na przykład policzymy sobie 1, 2 po 2 centymetrach. To teraz I. No i liczymy. 1 centymetr, 2, no tak mniej więcej. Jeszcze by trzeba było określić w pionie, prawda? Tutaj na ilu centymetrach miarki ta nasza literka powinna się znajdować. To może kolejnym razem przy następnej literce zwrócimy na to uwagę. 1, 2. Tak na oko, mniej więcej na środku. Dobrze. Wyłączmy linię siatki ślicznie i zapisujemy I. Znowu cofiemy.
Widzicie, każda litera jest nieco inaczej zbudowana. Litera I była węższa, ta jest szersza, więc w sumie zawsze musimy dopasować, wyśrodkować sobie tą literę według takiego położenia. O, to myślę, że jest dobrze. Prawda? Jest ok. No to zapiszemy. I znowu Ctrl. I następna litera. Ja teraz zrobię szybciutko cały napis, potem Wam pokażę, jak wyszło. Widzicie? W taki bardzo prosty, szybki sposób zrobiłam napis Dzień Dziecka. Pamiętajcie, jeżeli komuś się nie podoba ten obraz w tle, wybiera swój własny. Tu głównie chodzi o sposób wykonania. I możecie, tak jak powiedziałam wcześniej, zastosować różne kształty. Postępujcie wtedy w taki sam sposób, jak w przypadku tego trójkąta. I jeszcze Wam chcę pokazać tak na szybko, jak zrobić kolorowe literki. Też na bazie właśnie wybranego dowolnego obrazu. Jak to zrobić? W bardzo prosty sposób. Popatrzcie. Powiększymy tutaj pole pracy. Musimy znowu wybrać obraz. Niech jest ten, który już mamy. Teraz zmieniamy pole białe na czarne, a następnie wybieramy tutaj zaznaczenie przeźroczyste. Zaznaczamy literę i przenosimy ją na pole. I co? Nic się nie stało. Jeszcze raz spróbujmy. Może coś nam się tu nie zahaczyło. Przeźroczyste jest. Zaznaczamy, przesuwamy. Trzeba bardzo uważać, czy przez przypadek coś nam się tam nie odhaczy. Więc mamy literkę. Teraz wybieramy dowolne miejsce, w którym chcemy ją osadzić, tak aby nam kolorystyka się podobała. Każda literka może być w innym miejscu ustawiona, więc będzie się od siebie różniła. Więc ja wybieram to miejsce.
Klikam w dowolne puste pole. Znowu wybieram zaznaczenie przeźroczyste. Przypominam, klikamy lewym klawiszem myszy, przeciągamy, nie puszczamy tego klawisza i puszczamy. I teraz, gdy już mamy ten obrazek złapany, przesuwamy go na białą kartkę. I widzicie, literkę możemy powiększyć i mamy piękną, kolorową literę. W ten sam sposób możemy wykonać różne litery i możemy je wydrukować, wyciąć. Będziemy mieli piękny napis na gazetce.
Bardzo prosty jest ten program w obsłudze, prawda? Myślę, że każda osoba, która ogląda ten filmik, zrobi taką girlandę wyśmienicie. Ale gdyby jednak był jakiś problem z wykonaniem właśnie tej girlandy, to proszę napiszcie mi w komentarzu, na pewno odpowiem Wam i pomogę, udzielę jakichś wskazówek. Zatem zabierajcie się do pracy, bo Dzień Dziecka oraz zakończenie roku jest już bardzo niedługo, a na pewno taka girlanda Wam się przyda i już nie będziecie musieli na mediach społecznościowych prosić się kogoś o pomoc. Zatem dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnego filmu. Pa!